Panie prezesie, Bogdanka opublikowała dopiero co raport za pierwsze półrocze 2020 roku. Chciałabym na początek poprosić o skomentowanie tych wyników. Czy jako zarząd są Państwo zadowoleni z tych wyników i jakie czynniki najbardziej wpłynęły na to pierwsze półrocze?
Pierwsze półrocze oceniamy jako trudne, ale stabilne i oceniamy te wyniki jako dobre, jak na te możliwości, czy na te warunki, które były. No niewątpliwie zaważyła tutaj sprzedaż, czy kwestia odbiorców węgla, które tutaj nastąpiło duże ograniczenie. No w mniejszym stopniu, przynajmniej w tym pierwszym kwartale, drugim kwartale rzeczywiście mieliśmy przypadki covidowskie, przypadki COVID-u, natomiast profilaktyka, dzięki której ten przypadek pojawił się tak późno, powodowała, że osoby, które podejrzewaliśmy, które w tej drugiej linii byli, również kontakt, czyli osoby, które miały kontakt z osobą, która miała kontakt, też bardzo szybko zaczęliśmy izolować i niekiedy pojawiała się sytuacja, w której osoby pracujące, które specjalizują się w danych czynnościach, no musiały być, całe brygady musiały być przesuwane, tak, izolowane po to, żeby zabezpieczyć resztę. I de facto no to w drugim półroczu takie sytuacje miały miejsce, w drugim kwartale, czyli w drugiej części pierwszego półrocza takie sytuacje miały miejsce. Natomiast no, niewątpliwie tutaj ilość sprzedanego węgla i przez to wzrost kosztów jednostkowych determinował wynik tego, który jest pokazany.
Mhm. A czy można coś już teraz powiedzieć o drugim półroczu? Czy spodziewa się zarząd tutaj jakiejś poprawy? Czy można, rozumiem, że pandemia jest pewnym czynnikiem nieprzewidywalnym, ale czy można już dzisiaj coś powiedzieć, jeśli chodzi o kontrakty, o sprzedaż węgla na drugie półrocze?
Nieprzewidywalny. Tak, sprzedaż powinna wrócić do poziomu planowanego i tutaj informacja przekazana raportem, produkcja na poziomie 8,2, tak, jest to ten cel, który chcemy osiągnąć.
Czyli w całym roku 8,2.
To znaczy, to nie jest informacja precyzyjna, tak?
Mhm.
Mówimy, że jest to jakiś szacunek, nie jest to informacja, która mówi, że na pewno będzie to 8,2.
Okej, ale taką przewidujecie produkcję na cały rok.
Tak jest.
Czy spółka w jakikolwiek sposób ograniczyła w tym roku inwestycje w związku z koniecznością jakąś ograniczania kosztów, czy...
Nie ograniczaliśmy inwestycji strategicznych, czyli zakupiliśmy sprzęt, zakupiliśmy kompleks ścianowy i jedyne ograniczenia inwestycji wynikały z naturalnych konsekwencji obniżenia zapotrzebowania czy odbioru węgla, natomiast nie były to decyzje podejmowane na zasadach jest COVID, jest kryzys, to nie inwestujemy w przyszłość. To jedynie były oszczędności były poczynione na takiej bieżącej działalności. Natomiast tak jak wspomniałem, te strategiczne inwestycje, które były zaplanowane, są realizowane.
A jakiej wielkości inwestycji możemy się spodziewać w całym roku w Bogdance?
No to rzecz jasna, że to było pokazywane, tak, że jest to w okolicach 700 milionów, natomiast poziom realizacji będzie pokazywany raportami.
A jeżeli chodzi o taką dalszą perspektywę, jak Pan ocenia perspektywy rynkowe dla dalszej działalności spółki? Czy dalej będzie, czy zapotrzebowanie na węgiel będzie się utrzymywało na podobnym poziomie, czy będzie jakieś odbicie po tym roku, jak Pan ocenia?
W przyszłym roku planujemy wrócić do poziomu zgodnego ze strategią, czyli od 9 do 9,4.
Jeżeli chodzi o przyszłe uruchomienie złóż, to chciałam się zapytać, jakie są tutaj plany. Mają Państwo nowe koncesje? Kiedy tutaj możemy się spodziewać jakichś dalszych działań?
Nowo ta najnowsza nasza koncesja, czyli K6, K7, zamierzamy rozpocząć już eksploatację węgla w 2023-2024 roku. Natomiast jeśli chodzi o K6, K7, przepraszam, o Ostrów, pierwszy węgiel będzie wydobyty z infrastruktury już istniejącej w połowie przyszłego roku.
Dziękuję w takim razie za rozmowę.
Dziękuję.